Cześć, sto dziewięćdziesiąty pierwszy odcinek Futsalu w Krakowie i my jesteśmy po siódmej kolejce Dywizji B. Po siódmej kolejce, która rozpoczęła się od arcyciekawego meczu, w którym obie drużyny odpięły wrotki. Mowa tutaj o starciu Grossgarden z Żarłaczami. Faworytem był mecz, była oczywiście ekipa Żaro-, Grossgarden, w której gra dwóch byłych, w zasadzie trzech byłych zawodników Żarłaczy, chociaż w Nalfie tylko dwóch, mowa o braci Janiszynach. I rozpoczęło się naprawdę tęgo. Janiszynowie szaleli, Żarłacze w ogóle nie odrobili lekcji, nie pamiętali jak grają ich byli ich koledzy. Chociaż na początku jeszcze mieliśmy taryfę ulgową, bo Kamil Janiszyn nie trafił, no to po chwili już sytuacja się zmieniła. Co prawda gola strzelił Karol Rzepecki, to jest właśnie trzeci gracz, który niegdyś występował w Żarłaczach, chociaż akurat nie w rozgrywkach Nalfu, tylko krakowskiej Ligi Futsalu. I było jeden do zera, ale Żarłacze początek miał całkiem przyzwoity. Szukał swojej bramki Filip Gwiżdż, ale jego uderzenie obronił Gross. Potem ładnie uderzył Heinderek, a jeszcze w tej samej sytuacji swoją, sytua- swoją <laughs> sytuację miał Gwiżdż, ale nie doszło do zmiany wyniku. W minucie jedenastej mamy dwa do zera. Ładna akcja trzech graczy, byłych trzech graczy Żarłaczy, Kamil Janiszyn, Rzepecki oraz Dariusz Janiszyn jest dwa do zera. Potem kolejna dobra akcja Darka Janiszyna, który trafił w słupek, a potem w Ofiarskiego. A potem mogliśmy pierwszy raz obejrzeć w tym meczu skilla Oliwiera, Oliwiera Grabowskiego. Tutaj jeszcze, sorry za spoiler, ale tutaj jeszcze gola nie strzelił. Bardzo ładne uderzenie. W minucie szesnastej tym razem uderza, trafia do siatki inny gracz niż gracz, który nigdy nie grał w Żarłaczach, mianowicie Łukasz Ryś, jest trzy do zera. A potem mamy bardzo ładną kontrę, świetna ruleta Gwiżdża. Podaje piłkę na prawo do Grabowskiego i niewiele brakuje, aby Żarłacze otworzyły swoje konto bramkowe. Grossgarden w tym sezonie nastawia się na totalną destrukcję rywala i stwarza sobie ogromną liczbę sytuacji w każdym meczu, tak jak teraz, to niewiele brakło, a Ryś by strzelił bramkę na cztery do zera. A I teraz tak, w pierwszej połowie mieliśmy tylko trzy bramki, a w drugiej czternaście. Tutaj jeszcze gola Oliwer Grabowski nie strzelił. A potem mamy prawdziwy show Darka Janiszyna, który najpierw wykorzystuje podanie swojego brata. Potem mamy sytuację Łukasza Dulemby.
który dość nieszczęśliwie chybia. Ale jeszcze w tej samej akcji Janiszyn wali pod ladę, w sensie Darek Janiszyn. Jest pięć do zera. Mija niespełna minuta, kolejna kontra. Żarłacze zupełnie zignorowały grę w obronie. Janiszyn pięknie oszukuje Ofiarskiego, jest sześć do zera. I wydaje się, że będzie, że będzie pogrom, ale naprawdę Żarłacze pokazały się ze świetnej strony. Filip Gwiżdż odbiera piłkę tak, jakby była podawana tylko do niego i strzela bramkę numer jeden w tym meczu dla swojej drużyny, a potem show Janiszynowi pozazdrościł Grabowski, który świetnie wykorzystał współpracę z Gwiżdżem. Oliwier Grabowski i jest sześć do dwóch. A miało się okazać, że Oliwier Grabowski potrzebował raptem dwóch minut na skompletowanie hat-tricka. Potem mamy rzut wolny, dość niespodziewanie Grabowski uderza i piłka przechodzi przez mur, zaskakuje tak bardzo Krzyśka Grossa, że robi się sześć do trzech. Kolejna kontra. Grabowski schodzi na prawą, uderzenie do obrony i jest sześć do czterech. I kiedy wydawało się, że może nawet i e, Żarłacze powalczą o punkty, sytuację wyjaśnił, a wydawało się, że wyjaśnił Mateusz Pączek. Potem kolejny rzut wolny z niebezpiecznej odległości, tym razem Grabowski podaje do Gwiżdża i jest siedem do pięciu. Potem się okazało, że w tym meczu Dariusz Janiszyn strzela, Kamil Janiszyn podaje nieodwrotnie. Kamil Janiszyn zmarnował tą sytuację. A potem kolejna kontra Żarłaczy, Grossi w ogóle się nie wrócili i Gwiżdż strzela bramkę kontaktową. I nie wiadomo, jakby się to potoczyło, gdyby nie to, że Żarłacze miały, przepraszam, Grossgarden miało w swoich szeregach Darka Janiszyna, który strzela na osiem do sześciu. Choć Żarłacze cały czas się poda- cały czas walczyły. Kolejna akcja, Gwiżdż do Sobesty i Artur Sobesto również wpisuje się na listę strzelców. Jest osiem do siedmiu, a to nie koniec strzelania. Dulemba uderza z dystansu, a piłkę dobija Darek Janiszyn. Jest dziewięć do siedmiu. Żarłacze nie zrezygnowały. Grabowski do Gwiżdża, piękna bramka pod ladę. Jest dziewięć do ośmiu. A w końcówce mogła być jeszcze dwucyfrowa liczba goli, bowiem sytuację miał Łukasz Ryś, ale Ofiarski nie dał się pokonać. Niemniej po dzikiej kanonadzie Żarłacze ulegają Grossgarden dziewięć do ośmiu. Kolejnym pojedynkiem był pojedynek Wybrzeża Klatki Schodowej z Venatores, który zaczął się znakomicie dla tęczowych wojowników, bowiem po dwóch bramkach Stawiarskiego Venatores prowadziło w trzeciej minucie. Dopiero kiedy wyczyn Stawiarskiego skopiował Kuska, zrobiło się siedem, zrobiło się dwa do dwóch w minucie siódmej, ale Venatores potrafili objąć prowadzenie po raz kolejny po bramce Kaukusa. Jednakże W K S miał w swoim składzie Huberta Kuskę, który doprowadził do remisu jeszcze przed przerwą. Druga połowa rozpoczęła się od bramki W K S-u na cztery do trzech, jej autorem był Maciarz. I przez długi czas wydawało się, że W K S kontroluje, przynajmniej trzyma rywala na dystans, ale Venatores nie poddawali się i doprowadzili do remisu w minucie trzydziestej szóstej. Kluczowa dla całego spotkania była minuta z minuty, sytuacja z minuty trzydziestej dziewiątej. Mieliśmy faul w polu karnym, rzut karny, który został zamieniony na bramkę z Huberta Kuska i W K S odnosi chyba najtrudniejsze zwycięstwo w tym sezonie, wygrywając pięć do czterech. Kolejny pojedynek to pojedynek popalonych styków z Drink Teamem, czyli pierwszego zespołu z ostatnim. I zaskakująco ten mecz bardzo się rozpoczął, bowiem popalone styki rozegrały bardzo sprytną kontrę. Klatka zagrał długą piłkę do Króla i to styki prowadziły. Jednakże Drink Team nie bez przyczyny jest liderem dywizji B i nie bez przyczyny wygrał wszystkie spotkania. Na początku mamy dobre uderzenie żaby. Potem mamy jeszcze akcję, po której próbował Kowalenko, ale nie opa-, nie opanował piłki. <clears throat> I wyrównanie mamy dopiero w ósmej minucie, odbiór Iwana Kowalenki. Mocny strzał, Suchanek nie zdążył zareagować i jest jeden do jednego. Ale gracze styku wychodzą po raz drugi na prowadzenie. Genialnie z rzutu wolnego uderza Jakubas, śliczna bramka, jest dwa do jednego. Ale jeszcze w tej samej minucie po raz drugi na, na listę strzelców w tym meczu wpisuje się Iwan Kowalenko i jest dwa do dwóch. Gracze Drinków mogły, mogli wyjść jeszcze na prowadzenie w pierwszej połowie. Znakomitą akcję przeprowadził Rajek, ale nie zdołał pokonać Suchanka. I oglądaliśmy resztę goli już w drugiej połowie. Rozpoczął się od genialnej asysty Pława Chole-, Cholewickiego i jeszcze lepszej bramki Paciory. To, to nie była bramka futsalowa, ale naprawdę piękna akcja. Jest dwa do trzech. Potem na listę strzelców wpisuje się niezwykle skuteczny ostatnio Dariusz Rajek. Potem dobra akcja Kowalenki i Lisa, zakończona strzałem w słupek, a dobitka Kowalenki obroniona przez Suchanka. <clears throat> A w minucie dwudziestej dziewiątej na liście strzelców po asyście Kowalenki wpisuje się, znajduje się już nazwisko Adama Żaby.
Styki mogły odpowiedzieć po tej oto akcji zainicjowanej przez Jakubasa. Uderzał Pasiut, ale nad poprzeczką. W odpowiedzi mieliśmy akcję rozprowadzoną przez Krzysztofa Szale. Dogrywał on piłkę do Włodarza, ale piłka minęła bramkę. Ładny strzał na wślizgu. Pod koniec meczu Paweł Cholewicki uświadomił sobie, że nie ma jeszcze gola na koncie, ale ta próba mocno nieudana. W końcówce, w końcówce jeszcze trzy bramki dla Drinków. Cholewicki tym razem w roli asystenta strzela gola Dariuszem Jajkiem, Rajkiem. I w samej końcówce mamy dwa razy to samo, czyli Lis do Cholewickiego. Jest dwa do siedmiu. I potem jeszcze raz to samo. Lis, Cholewicki, Pustak i dwa do ośmiu. I nie ma sensacji. Lider ogrywa czerwoną latarnię ligi. Kolejny mecz miał, miał być transmitowany na żywo na kanale ligi, ale no niestety z powodów technicznych nie udało nam się tego zrealizować. N H podejmowała Lagę Bonito. Mecz to były typowe szachy i otwarcie wyniku mieliśmy dopiero w dziesiątej minucie po bramce Bartłomieja Kowalińskiego. Na to diktum błyskawicznie strzałem w samo okno odpowiedział Dawid Gwóźdź. Obydwie drużyny grały bardzo spokojnie i nie stwarzały sobie bardzo dużej liczby sytuacji, ale pierwszą połowę wygrała Laga Bonito, bowiem gola strzelił Jędrzej Kowaliński w minucie osiemnastej. Druga połowa rozpoczęła się od odpowiedzi Enchy. Dawid Gwóźdź po raz drugi wpisuje się na listę strzelców, tym razem po podaniu Rachwała. I z minuty na minutę obydwie drużyny było widać, że kto strzeli następną bramkę, najprawdopodobniej wygra. Obydwie drużyny stwarzały sobie sytuację, ale znakomicie interweniowali obydwaj bramkarze. Kiedy wydawało się, że mecz zakończy się wynikiem bezbramkowym, w minucie trzydziestej siódmej gola strzelił Dawid Urbanowicz po podaniu Marcina Bożka. I wydawało się, że mecz jest zamknięty, ale Laga Bonito wycofała bramkarza i dopiero końcówka to było prawdziwe odpięcie wrotek. Po wycofaniu bramkarza właśnie Rafał, znaczy, przepraszam, nie wycofaniu, Rafał Drużyński zaczął grać w polu. Właśnie to Rafał Drużyński dograł piłkę do Bartyzela i mieliśmy wyrównanie w ostatniej minucie, ale w tej samej ostatniej minucie N H odpowiedziała dwa razy za sprawą genialnego Dawida Gwoździa, który dwoma indywidualnymi akcjami przypieczętował zwycięstwo N H, które naprawdę zostało wydarte z gardła drużynie Lagi. Kolejne spotkanie już nie było aż tak bardzo dramatyczne. Mowa tutaj o starciu Porty z Nowym Ładem i w tym meczu niewątpliwie fa- faworytem była ekipa Porty, która w odróżnieniu do meczu z Drink Teamem miała solidną ławkę rezerwowych. Mimo to rozpoczęło się od prowadzenia Nowego Ładu. Sokołowski bardzo ładnie się odnalazł w tej sytuacji i Nowy Ład prowadził jeden do zera.
Potem mieliśmy, mogliśmy mieć błyskawiczną odpowiedź. Grabias wykonał fantastyczny rajd, ale strzał nad poprzeczką. A wyrównanie mieliśmy w siódmej minucie, kiedy to na listę strzelców wpisał się Rafał Chrząszcz. Dwie minuty później Porta już prowadziła. Kijowski trafia w słupek, Dwornik dobija, jest dwa do jednego. A po chwili mógł podwyższyć Chrząszcz. Poszła z tego kontra, ale Szczepan nie trafił w bramkę. W minucie trzynastej mieliśmy podwyższenie wyniku. Pięknymi umiejętnościami indywidualnymi popisał się Hubert Grabias. To był ten moment, w którym Nowy Ład mógł i powinien doprowadzić przynajmniej do strzelenia bramki kontaktowej, ale strzał Sokołowskiego zablokował rywal. Potem dobrze odnalazł się Kopera, ale jego strzał obronił Wańczyk. W drugiej połowie już nie było tak wesoło, jeżeli chodzi o sytuację Nowego Ładu. Światłoń uderza w samo okienko w minucie dwudziestej trzeciej. I co prawda Sokołowski jest po tej dobrej, jest dobrej, strzale, dobrej sytuacji po strzale Bujasa, to w dwudziestej czwartej minucie dwa gole strzela Grabias przy dość biernej postawie w obronie Nowego Ładu. Dwukrotnie asystentem w tych sytuacjach jest Dariusz Dwornik. Jest sześć do jednego i tak naprawdę w tym momencie już było pozamiatane. Chociaż Nowy Ład walczył, żeby jeszcze polepszyć swoją sytuację. Tutaj bardzo ładna akcja Sokołowskiego i Kopery, jest sześć do dwóch. Ale w minucie trzydziestej drugiej mamy szybką odpowiedź. Palonek do Światłonia i siódma bramka dla Porty. Palonek potem miał znakomitą sytuację, żeby też się wpisać na koncie, na koncie, na karty, na listę strzelców, ale jego obydwa strzały obronił Paweł Gibas. A po chwili dobrą sytuację miał Światłoń, ale fatalnie chybił. Natomiast tego dnia zdecydowanie nie chybiał poza strzałem na początku Hubert Grabias. Tutaj rozklepanie z Dwornikiem jest osiem do dwóch. Po chwili to Dariusz Dwornik wpisuje się na listę strzelców dziewięć dwa.
A chwileczkę później Dariusz Dwornik miał mieć hat-trick na koncie, ale zmarnował świetną sytuację. I można powiedzieć, że nieco się to zemściło, bowiem gracze Nowego Ładu strzelili bramkę numer trzy, ale nie zmieniło tego, nie zmieniło to tego, że Porta zasłużenie to spotkanie wygrała w rozmiarach dziewięć do trzech. Ostatnim spotkaniem było spotkanie T K S Trivium z dołującym w tym sezonie hat-trickiem i powiedziawszy szczerze, nie przewidywałem takiego obrotu sytuacji, jaki obserwowaliśmy. Hat-trick rozpoczął mecz bardzo skupiony i już w drugiej minucie przeprowadził znakomitą akcję. Makuła otrzymał piłkę od Ziętary, dogrywa do Rybskiego i jest jeden do zera. Młodzi gracze ze Słomnik mogli bardzo szybko odpowiedzieć, kiedy już chwilę później z dystansu uderzał Adam Tarko, ale Michał Gajoch naprawdę bronił znakomicie. Jednakże w minucie dziewiątej mieliśmy już remis. Skrzydlewski wykorzystał podanie od Ciszewskiego i było jeden do jednego. A w minucie dwunastej mamy stratę hat-tricka. Jadczak puszcza szczura i jest dwa do jednego. Kiedy trzy minuty później, w minucie piętnastej, mamy kolejny błąd hat-tricka i Łakomy z łatwością wprowadza piłkę do bramki. Wydaje się, że będziemy oglądać kolejne zwycięstwo T K S-u, Trivium, Słomniki i kolejną porażkę hat-tricka. Ale hat-trick pokazał charakter i doświadczenie nabyte podczas gry we wszystkich sezonach Nowohuckiej Ligi, Nowohuckiej Amatorskiej Ligi Futsalu. Tutaj jeszcze nie trafił Makuła. Potem w odpowiedzi mamy akcję Ciszewskiego, z którego wyszła fantastyczna kontra, ale Radek Makuła naprawdę tego dnia miał mocnego pecha. Tam dwudziesta trzecia, druga połowa. Mamy rzut rożny i chyba bramka kolejki, a może nawet i sezonu Damiana Mikruta. Aj, aż naprawdę strzał tak soczysty, że aż mi zawilgociło monitor. Jest trzy do dwóch. T K S mógł odpowiedzieć, ale strzał z dystansu został obroniony. W ogóle mam wrażenie ostatnio T K S w ostatnich spotkaniach raczej zaczął preferować strzał z dystansu. Ale mamy odpowiedź hat-tricka i Rybski doprowadza do remisu w minucie dwudziestej czwartej, a hat-trick łapie drugi oddech i mógł nawet objąć prowadzenie, no ale tutaj znakomicie Ciesielski obronił strzał Nesteraka. W odpowiedzi naprawdę dobra sytuacja T K S-u. Konieczny z dystansu trafia w słupek.
A potem Hattrick pokazuje, to znaczy doświadczenie. Nesterak indywidualnie, ale Ciesielski bez zarzutu. I w minucie trzydziestej czwartej Hattrick wychodzi na prowadzenie. Ziętara podaje piłkę do Makuły, który w końcu się przełamuje w tym meczu. Jest trzy do czterech. T K S rzuca wszystko na jedną szalę i robi co może, by doprowadzić do wyrównania, ale kolejny strzał z dystansu to łatwizna dla Gajocha. Gugała nie dał mu rady. A po chwili Hattrick ma sytuację, żeby zamknąć mecz. Tutaj pustaka miał Radek Makuła, ale nie trafił do bramki. A już w ostatniej minucie Nesterak podaje piłkę Rybskiemu i Hattrick zwycięża z T K S Trivium Słomniki trzy do pięciu po naprawdę bardzo dobrym i emocjonującym spotkaniu. Zobaczmy, jak wygląda piątka siódmej serii spotkań w Dywizji B. W bramce mamy Michała Gajocha z Hattricka, do występu, który przed chwilą widzieliście, Huberta Kuskę z W K S u i to z dwóch graczy, którzy są w piątce kolejki po raz pierwszy. W tym sezonie, po raz drugi w tym sezonie piątce kolejki mam Huberta Grabiasa z Porty oraz Dawida Gwoździa z Enchy, który za swój fantastyczny występ przeciwko Ladze Bonito zostaje graczem kolejki. A po raz trzeci mamy Dariusza Janiszyna z Grossgarden. I komplet wyników siódmej serii spotkań. W jedynym spotkaniu rozegranym we wtorek Grossgarden pokonał Żarłaczy dziewięć do ośmiu, a spotkania, które zostały rozegrane już w środę, W K S Futsal Team wygrał z Venatores F C pięć do czterech, Laga Bonito ograła, przepraszam, przegrała z Enchą trzy do pięciu, Popalone Styki i Drink Team dwa do ośmiu, Porta Nowy Ład dziewięć do trzech, a T K S Trivium Słomniki Hattrick trzy do pięciu. I ligowa tabela. Nie mam jeszcze żadnych pewniaków, którzy zagrają w playoffach o awans, ale naprawdę jest bardzo interesująco. Przewodzi Drink Team, który ma dziewiętnaście, dwadzieścia jeden punktów, ale tylko dwa punkty mniej ma ekipa W K S u Futsal Team, która wygląda na to, że będzie biła się bezpośredni awans. W strefie, która daje grę w playoffach o awans, mamy również Grossgarden, który ma punktów czternaście, z trzecim zespołem bez porażki w tym sezonie, Portę z trzynastoma punktami oraz T K S Trivium Słomniki dzięki wygraniu bezpośredniego spotkania z Enchą, która zajmuje szóste miejsce. Na siódmym miejscu Laga Bonito, które ma dziewięć punktów, Hattrick zrówna się ze Złotymi Chłopakami, które mają w sumie mają po siedem punktów. Po trzy punkty ma ekipa Nowego Ładu, Venatores F C oraz Żarłaczy, a na ostatnim miejscu jeszcze bez punktów drużyna Popalonych Styków. I zanim jeszcze przejdziemy do tego, co będzie się działo w przyszłym tygodniu, kiedy będziemy grali Puchar Ligi, to jeszcze przyjrzyjmy się klasyfikacji indywidualnej. Lideruje Dariusz Janiszyn z Grossgarden, który ma dwadzieścia siedem bramek na koncie w klasyfikacji strzelców oczywiście. Norbert Wandar z Lagi Bonito ma tych bramek piętnaście, Bartosz Fijoł trzynaście. Coraz lepiej sobie radzi Filip Gwiżdż z Żarłaczy, który ma punktów jedenaście. I po raz pierwszy w klasyfikacji indywidualnej widzimy gracza Enchy, mianowicie na piątym miejscu klasyfikacji strzelców, klasyfikacji strzelców jest Dawid Gwóźdź z tej drużyny, która ma tyle samo bramek co Kamil Mazur z Złotych Chłopaków, a z kolei Hubert Grabias z Porty ma bramek osiem. W klasyfikacji asystentów yy, przewodzi Kamil Janiszyn dwadzieścia jeden asyst, natomiast trzech graczy ma tych asyst osiem. Paweł Cholewicki z Drink Teamu, Dariusz Janiszyn z Grossgarden oraz Kamil Ogorzałek z Powalonych Styków. Świetny sezon zalicza, jeżeli chodzi o asysty, Łukasz Lis, który ma siedem asyst, tyle samo ma na swoim koncie Bartosz Fijoł. W klasyfikacji kanadyjskiej przewodzą w dalszym ciągu bracia Janiszynowie. Darek ma trzydzieści pięć punktów, Kamil dwadzieścia osiem, Norbert Wandasz ma punktów dwadzieścia jeden, a tu za podium mamy Bartosza Fijoła z dwudziestoma punktami. Filip Gwiszcz Żarłaczym ma punktów czternaście, czyli tyle samo co Paweł Cholewicki. I teraz to, co wspominałem, czyli co w przyszłym tygodniu. W przyszłym tygodniu mamy Puchar Ligi. Jedną ósmą finału zagra tutaj osiem drużyn Dywizji B i omówmy te spotkania. Wydaje mi się, że najciekawiej zapowiada się pojedynek Enchy z Drink Teamem. W lidze Drink Team wygrał trzy do dwóch po naprawdę zaciętym spotkaniu. Zobaczymy, czy Encha będzie w stanie się zrewanżować. W pozostałych spotkaniach gracze drużyn Dywizji B raczej nie są faworytami, ale będziecie mogli zobaczyć, czy to okaże się prawdą w transmisji na żywo meczu Grossgarden Ukraiński Legion w środę o dwudziestej czterdzieści pięć. Miejmy nadzieję, że tym razem nie będziemy mieli żadnych problemów technicznych i tutaj gdzieś powinien się wyświetlić na końcu tego filmu link do tego meczu. Żarłaczy czeka bardzo ciekła, cie, trudna przeprawa z M K Teamem. Wydaje mi się, że z drużyn Dywizji B największe szanse na awans w meczu z Dywizją A ma jednak Laga Bonito, która będzie podejmować Dragony. Dragony grają znacznie lepiej, kiedy rywal jest wyżej notowany od nich, więc tutaj upatruję szansę Lagi. Ciekaw jestem też, jak złote chłopaki przeciwstawią się Brotermowi, a w ostatnim spotkaniu będziemy mieli drugi wewnętrzny pojedynek w Dywizji B. T K S Trivium Słomniki będzie podejmować Portę, czyli dwie drużyny, które są w tym momencie w strefie playoffów awans. Tutaj naprawdę może się wydarzyć bardzo dużo ciekawego. Jeszcze raz dziękuję Wam za uwagę. Widzimy się w przyszłym tygodniu na hali, widzimy się w kolejnych magazynach oraz nie zapomnijcie o transmisji na żywo meczu Ukraińskiego Legionu z ekipą Grossgarden. Jeszcze raz dzięki za uwagę. Cześć!